Hej, w kolejnym odcinku z Robloxa zginąłem. Dawno nie nagrywałem Robloxa, tylko streamowałem, bo tak. Właśnie widzieliście, jak zginąłem. Przed chwilą grałem z moim widzem, ale musiał iść na kolację. To w tym czasie nakręcam właśnie odcinek z odcinka. Dobra, to nie było śmieszne, z Robloxa. Robux card. Może czekać na skończenie rundy. Co Bacon kupił sobie Robux? Pewnie poprosił mamę. Jakiś bacon, nie wiem. Jeszcze kupił sobie jakąś twarz za miliard Robuxów. Jak Slender. Czekaj, co się stało? Coś mnie zepchnął, że ja sam spadłem jako upośledzony człowiek. Człowiek. No i nie umiem grać. Bierzemy czerwony, czemu on... Dobra, chyba, że nie żartuję. Pomarańcz! To wszystkie mi auto zabrali, przegrywy. Życia. Nie, ten bacon głupi. Nie ma życia, giń. Giń pod samochodem. Ha, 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 nikt nie umie przejechać. Przesuńcie się. Nie umiecie żyć. Żyć. Please. Zostawcie mnie. O nie! O, pomocy, pomocy. Trzeba na samą górę wejść. To tutaj. Ja nie będę żył zaraz. Nie. Oni będą tutaj jeszcze blokować pewnie przejście. No oczywiście. O, jakoś weszłem. Co? Ktoś tam weszedł? Jakiś... No nie, znów ten bacon. Czemu on w każdym miejscu? Co frajer? Nie pozwolił mi wejść. No dwa razy. Co przegryw życia. Przecież on tam blokuje przejście wszystkim. No jeszcze mnie zepchnęli. Dzięki, guys. Like, you killed me. No jeszcze blokują przejście. Nie, no ja przegrałem przez nich. Serio. Oni mnie zabili. I like this game very much.
Jest, wygrałem! Bo skakałem po jakimś pręcie. Blokuję zaraz bacona. Za blokowanie mi przejścia i inne osoby, które mnie zepchnęły. Ale okej. Musiałem się zabić, bo miałem 0 HP. Dobra, miałem 69. Haha, śmieszne. Tak naprawdę nie wiem, ile miałem. O nie, prawie bym spadł. Robiłem jakieś triki głupie. Uciekam od wszystkich. Albo kampię. Ten, co nie umie iść. Chciał iść, ale się ode mnie zablokował. U, Jakub Jagodz. Okej. Hello, chłopcio. Did you hear me, boy? Stop it. Super banio, super banio. O, będzie w sumie mróz. Tak, ocieplaj mnie, chłopciu. Jest mi zimno. Nie mogło być czegoś ciekawszego. Tylko mróz. Czyli super nudna rzecz, która jest nudna. Potrójnie. O, schody się rozpadły. Serio my tylko przeżyliśmy? No właśnie, chyba tak. O nie, ma mało HP. Chłopcio, masz to wygrać. Chłopcio, wygrywaj, bo ja już nie żyję. Jej. Żyjemy jako ostatnie osoby. Bo nikogo jeszcze nie ma. Chyba ktoś jest. Może jeszcze jedna osoba. Ale chyba wątpię. Jest! Wygrałem! Miałem 0 HP, ale co z tego? Wygrałem. Jej, happy. P-day. Wygrałem z chłopciem. Miałem 0 HP, ale wygrałem.
Dobra. Znów kolejna mapa. Plac budowy. Znów ten bacon. Kurset. Helowek. Pyszna głowa. Uciekam stąd. Nigdy nie widziałem tych bloków. Wow. Czemu oni wszystkie dźwigi zabrali? Wolny dźwig. Mucha, hał, hał. Jakiś mały. Przetrącimy go. Czemu się nie da z placu budowy wyjść? O nie, tam ktoś ma wirusa. Właśnie się zablokowaliśmy. Fuck, dobra, uciekam. Bobux i kart. O, siema. Randomowy człowiek 1, 2, 3. O, przejście. Aha, nie ma przejścia. Dalej nie ma przejścia. Czemu nie ma przejścia? Chcę tam przejść. Jej. O, ktoś popełnił samobójstwo właśnie na moich oczach. Very sus. Jej. Everyone is happy. To oni tam... A, tamten już nie żyje. Tylko co widziałem niedawno. Popełnił samobójstwo, bo poszedł na dół. Tamto co bardzo jest w dziku. O, chłopcio. O. Jej, wygraliśmy. Ale to było trudne. Stary dzień świnów. Nie mam. 410 winów, mam 409. Muszę to jeszcze wygrać. Jo, Bob, Roblox HQ. Roblox i Bobux Man in here. Jej. Jest w piwnicy zamknięty.
Piwnica, która jest w piwnicy. Jej. Idę oczywiście na górę, by zdechnąć. O nie. Dobra, jednak zostaję w piwnicy. Hello Kit. What? Czekanie, ładowanie. Ładowano, szczurek. Gdzie chłopcio? Chłopcio znikł! O nie! Chłopcio nie ma na serwie. Nie! Everyone zginął. Ty, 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 ty. Czemu jestem happy? Wszyscy siedzą na dole, widzę. A jak tam sąsiedzi? Których nie ma tutaj. Ani tutaj. Czyli są... A tutaj są. Nie mają rozwalone tutaj przejście. Ten bacon. A, miałem to Hello Kitty, to Hello jakiś kit. Nie wiem, o co chodzi. Dziwne, dziwne. Idę na górę. A nie, nie ma schodów. Dobra, wracam na dół. O, chłopcio wrócił na serw. Tylko i tego już nie ma w grze. Ktoś zginął. Muszę się stąd wydostać. Why you bullying me? No znów ten bacon. Ile jest tych baconów? Czemu każdy człowiek to bacon? Jej, stersa winów, zaraz mi się pokaże. Niam, woda. No znów plac budowy. A nie może być jakiejś fajnej mapy. Może będzie coś ciekawszego. Meteoryty to już nie będzie, ani ogień. Może będzie tornado, by było ciekawe. Tylko by nie było ciekawie, jakby się pojawiło na mnie. Ja idę sub ultra normal przejściem. Albo nie. Te szkła przeszkadzają bardzo. Scam.
Dobra, zobaczymy, co będzie. Tam na spawnie jakieś dwa bacony siedzą. O, fuck. Tam jakieś dwa bacony są. A. Czemu nie mogę spadnąć na dół? Okej. Jak to się nazywało? Ten, co... A, tryhard. Ty, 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 ty. Że chłopcio żyje? Bo chłopcio nie jest baconem. Czemu ba? Jeden bacon, drugi, trzeci. Nie, to nie był trzeci. Trzeci. Czwarty. Jeśli pewnie jest więcej. Bo mi się już nie chce liczyć. So funny. Olga. Not for a few. Słupek. O nie, pomocy. Nie, najbezpieczniej, dobra, tam jest bezpieczniej widzę w środku. Co oni robią? What the heck? Boys and girls. Kto zginął? Chyba 500 tysięcy osób pozostałych, czyli pół serwera wyskoczyło poza mapę, bo czemu nie? Dobra, idziemy na górę. Bo czemu nie? Może na chwilę zostanę na dole. Iu. Iu. No, nie biegnij. Edens. Muszę zrobić przy tym Edens. Czemu kapsulowało? <gasps> O Boże, nie, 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 nie. Dance. Ty, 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 ty. Znów caps lock.
Okej. Tym razem zadziałało jakoś i tak. Dobra, ja uciekam. No, przestań tancować. Nie, ja zginę zaraz. No do mnie się zbliża. Chłopcio ma na głowie blok. Tak. O, bezpieczne miejsce. Kawałek głowy był. Bardzo zrozumiałe. Chłopcio! A! Schody na nasz jedyny uratunek. Jak wejść? Albo współpraca. I! Nie! Czemu caps lockowuje mu się też? Może po prostu, kiedy się pisze, to caps lock, albo po prostu jesteśmy głupi. Hubert, uważaj! To chyba wchłonie, albo jednak nie. Dobra, jeszcze raz muszę spróbować. Yeah! Jest! Jestem na szczycie góry. A! To był chłopcio? Nie, to jakiś człowiek. O, fuck. Nie! Na samym końcu zginąłem. Nienawidzę tej gry. Chłopcio piesił. Mogłem ja jednak mu pomóc. Moja karma. K, A, R, M, A, W, R, A, C, A, A. Ile trwa odcinek? 16 minut. Jeszcze raz próbujemy. Za bacona to... Dobra, nie chcę. Mam za mało miejsca, żeby dodawać randomów. To jest gry. Będę wszystko naciskał. Jak naciskać myszkę? Tak. Sterują myszkę. Myszka. Nie, nie miałam wysłać. Myszka. Jest! Zrobiłem to! Kliknąłem myszkę. W sumie mogła to być mysz. Co z tego? Skaczę po waszych głowach. Pong. Czemu on tak kocha drzewa? Czemu każdy skacze po swoich głowach? Czyli po innych głowach, nie rozumiem. Czemu muszę być takim dumplaya? A!
Ahoj. Ej, easy to było. Prawie każdy przeżył. Oprócz tych, co oczywiście weszli na drzewo. Jak nuby. Okej. Okay. Secret block. Tu jest wejście. Puści mnie tam. Nagle druga fala. Oh shit. Hot Egob. O, nie zdążyłem. Sadgę. Są dwa różne niki, czy to są połączone niki? Już nie wiem. Serio. Czemu nie wyskoczyłem? No ja dobrze nie wyskoczyłem. Dobrze, dobrze. Co? Szybko na statek. Tylko musiał uruchomić. Ty tam zabij, kiedy będzie na samej górze. Żeby kilka osób było mniej. Bo tak. Ale może najpierw... Jeszcze nie klikaj tego guzika, bo chcę wejść. A może kliknąć... A, dobra, i za późno. Okej, guzika dalej nie kliknęli, jak to? To specjalnie przecież poszłem, bo tak. O serio? Jakiś karmel, no. O, meteor. O, fuck, mam 0 AP. Co się stało z statkiem? Że on zgadza ten statek? Mi się wydaje. No i nam jakaś kropka lecieć, a go nie ma. W sumie nie ma też kawałków. Z niego sus. Zresztą umiesz tu i przeżyję. Dance. Ej! Dance powiedziałem. Nie. Kapuka dance. Nie wiem. Iran. Hello Kid. Hello Skidy. Skid Pop, uciekam. Run away.
Patrz na moje oczy. Okej, focus. Yeah! Jump! Jump and die. Dobra, skończę ten odcinek, bo ma 20 minut. 21 minut, dobra. Patrzę do następnego odcinka, pa.